Wiosna i lato to te pory roku, w których całe swoje piękno prezentują kwiaty. Warto mieć je wtedy jak najbliżej siebie. Kwiatami można przecież ozdobić przyokienne parapety, balkony i tarasy.
Trzeba powiedzieć, że centra ogrodnicze oferują coraz więcej pięknych roślin do sadzenia na tarasach czy na balkonach. W dodatku większość z nich jest kwiatami, także będąc w takim centrum można po prostu zwariować, nie wiedzieć co kupić i wydać w związku z tym majątek. Także przed wizytą w sklepie ogrodniczym radzę się zastanowić. Z drugiej strony jednak im więcej kwiatów wokół tarasu, tym lepiej. Druga połowa sukcesu to wybór odpowiedniego podłoża. Jest ich w sklepach ogrodniczych bardzo dużo, ale ja radzę wybrać takie, którego podstawą jest substrat torfowy. Do tego jest oczywiście dodany nawóz, taki, który będzie stopniowo uwalniał się i będzie dostępny dla roślin przez cały sezon. No i jeszcze oczywiście stabilizator wilgoci. Wsadzimy do skrzynki balkonowej. Na dół dajemy oczywiście drenaż. To mogą być potłuczone stare doniczki ceramiczne albo też keramzyt. Na to trochę podłoża i wyjmujemy rośliny. Ustawiamy jedną obok drugiej. Staramy się, by rosły w skrzynce tak głęboko, jak rosły w doniczce. Myślę, że tak będzie dobrze. I teraz wszystkie ustawione rośliny obsypujemy resztą podłoża. Jeszcze tylko stuknąć, żeby podłoże osiadło i wszystko podlać. I przez cały sezon pielęgnacja takiej kompozycji polega tylko i wyłącznie na podlewaniu.
Podłoże zawiera bowiem całosezonowy nawóz. Poza tym Terra Osmocote zawiera wodnik. Jest to stabilizator wilgoci. Pomaga on zatuszować nasze niedociągnięcia w regularności podlewania roślin. Podłoże jest sprzedawane w pięćdziesięciolitrowych workach.